No i masz, babo, placek, jak to się mówi, trzeciego października. Witam wszystkich. Myślę o tym, że splątały mi się dwie bardzo podobne do siebie róże, Jazz i Cubana. Przysięgam, czasem naprawdę nie mogę ich rozróżnić, ale trzeba powiedzieć, że kiedy skończyła kwitnąć Maxivita, to jednak fajnie mieć róże kwitnące w różnych jakby tygodniach czy dniach, bo Maxivita skończyła tam w tamtym kątku, teraz tam kwitnie na różowo okrywowa Happy Chappy, też drugie kwitnienie lepsze niż pierwsze w tym roku. I tutaj mam Jazz i Cubanę. Przysięgam, że musiałam naprawdę siedzieć na internecie i jeszcze wcale nie mam stuprocentowej pewności, ale wygląda według naklejki też, że, że to jest Cubana, a obok jest Jazz. Yy, naprawdę te nowoczesne, często hybrydowe róże yy, są takie, yy, znaczy tak przez hodowców przygotowane, że no oczywiście mają te cechy różne zmieszane, te płatki się przebarwiają, nieraz nie, nie jest kolor stabilny, zależy to oczywiście jeszcze od gleby, od słońca, od czynników odżywczych i y, to, że jest różowa, za chwilę jest bardziej pomarańczowa. Zawsze mi się wydawało, że Jazz jest bardziej taką pomarańczową różą. Tu jest, patrzę, żeby nie pomieszać pędów, tu jest właśnie raczej Jazz, ale na przykład tutaj to jest inny pęd tej samej rośliny. Już tak patrzę, żeby nie pomieszać, ale ten w pomarańcz padający to raczej jest róża Jazz. Natomiast tylko, że Cubana jest całkiem podobną różą i na przykład tutaj oglądałam płatki. No róże mają różne cechy, nie, nie tylko patrzymy na y, kwiaty, też i na liście, ale tu akurat tej różnicy dużej naprawdę nie ma. No trudno je rozróżnić. Według mnie to jest Cubana, a tutaj mamy Jazz, który inne kwiaty wpadają bardziej właśnie, no ale tam też jest ten pomarańcz, <laughs> także jak powiem, że wpadają w pomarańcz, nie jest to jedyna cecha różnicująca. No można je pomylić, wielkość kwiatów jest też bardzo podobna. Nagadałam się, ale y, chcę powiedzieć, że w tym porannym słońcu jeszcze jak tak cudownie wieje wietrzyk, mamy takie babie lato, ptaszki tutaj sobie obgryzają owocki, e, na przykład dzikiej róży, powiewają miskanty. Nie mam ich dużo, bo ja mam bardzo mały ogród, ale parę tutaj jest. To jest coś cudownego. Dwie odmiany już mi chyba drugi co najmniej rok kwitną. Mimo że w zupełnie beznadziejnym miejscu dla miskantów. Ja mam zresztą ziemię gliniastą, ale dają sobie tutaj radę. Natomiast jeszcze raz powtórzę, że ten rok był szczególnie dobry dla róż i co więcej, właśnie to drugie kwitnienie okazuje się dużo lepszym kwitnieniem. Bardzo jestem z tego zadowolona. I w ogóle teraz ta pora roku zrobiła się taka przyjemna. Jest, to są pewnie ostatnie te ciepłe dni.
Dużo jeszcze rzeczy kwitnie, nawet wilce. Jeszcze tutaj po tej mojej cienistej stronie pokazują swoje piękno. Oczywiście tu się cofnę, y, też typowo jesienne kwiaty, czyli astry, które y, wczoraj widziałam taki stary odcinek Gardener's World, y, kiedy Monty Don powiedział, to jest najbardziej kultowy y, jakby program o ogrodach angielski, że najbardziej kojarzą mu się z jesienią astry. Rzeczywiście y, trzeba je mieć, też tak <laughs> uważam, w ogrodzie. Ja mam bardzo mało miejsca, bo ogród już jest bardzo napakowany. Próbuję coś tam jeszcze zawsze dosadzić. Mimo tych plag, różnych ślimaków, opuchlaków, jak widać liście pogryzione nawet na um, porzeczce. Już nie chce mi się naprawdę pod koniec sezonu walczyć z opuchlakiem, ale obiecuję sobie, że od nowego jakby rozdania w nowym roku, jak dożyję, będzie wszystko dobrze, będę miała siły i będzie mnie na to stać, to y, będę walczyć z opuchlakami i ślimakami różnymi sposobami, chociaż nie bardzo do końca mi się podoba ten temat y, nicieni, wprowadzanie kolejnych organizmów do małego ogrodu. Wolałabym jakieś inne metody, ale nie, nie mam jeszcze skrystalizowanych pomysłów. Że walka z opuchlakiem to jest po prostu jakiś tutaj, widzę, koszmar. Ale mówmy o miłych rzeczach, także astry typowo właśnie jesienne kwiaty. Tak też Brytyjczycy uważają. Mam też astry białe. Nie mam ich dużo, ale cieszę się każdym kwiatem. W małym ogrodzie to jest ważne. Niestety malwa, która nie chciała mi się przyjąć przez kilka lat, tą sadzonkę jakoś tak ocaliłam w donicy, przyjęła się w końcu i na koniec sezonu, proszę bardzo, jakaś choroba. No pewnie jest jej tu za mało słońca. O tej porze też bardzo pięknie widać owoce pigwowca. Mamy tych pigwowców chyba ze dwa, natomiast chcę pokazać, do jakiej niespodzianki tutaj doszło. Mam nadzieję, że nie wyłączy mi się film, ponieważ mam ostatnio problemy z pamięcią na różnych dyskach, na, na telefonach też i chciałam pokazać taki cud, owoce i kwiaty, drugie kwitnienie pigwowca. No to jest naprawdę cud. To się jeszcze nie zdarzyło, ale mamy wyjątkowo łagodną jesień i w ogóle było ciepło w tym sezonie, także te, te znane nam z wiosny o kwiaty i obok owoce pigwowca, które już lada dzień będę pewnie sobie kroiła do herbaty. Bardzo je lubię. Pigwę lubię, pigwowce, na pigwę nie ma miejsca. Oczywiście tu jeszcze róża Drift, najbardziej chyba kwitnie, najpóźniej pozostałe już mają owoce, ta czerwona.
Przekwitła róża Kronenberg, to tam nie będę wchodzić, ale również symbol tej pory roku. Kiedyś myślałam, że byliny załatwią mi wszystko, ale nie załatwią i zrozumiałam, że w ogrodzie trzeba mieć też krzewy. Niektóre drzewka, też tak jak tutaj mam tą śliwę wiśniową Pisardi i z tych krzewów, które okazały się po prostu najprostsze w uprawie, a najbardziej mnie cieszące, to są właśnie te, no, które właśnie teraz tu pokazuję, czyli ogniki. Czyli tu jest pewnie Soleil, ale sprawdzałam, że kupiłam kilka odmian żółtych. One się praktycznie niczym nie różnią, więc większość to pewnie jest Soleil. I te drugie Orange Glow. Niestety nie sprawdziła się u mnie odmiana jarząba, w związku z tym pomyślałam, że te orange zastąpią mi jakby korale jarzębiny i to mnie też bardzo cieszy. Też kalina, która kwitnie u mnie, ale bardzo niemrawo, więc dała mi tylko kilka owoców. Zawsze to coś dla ptaszków też. I trzeba powiedzieć, że bardzo się sprawdziła Fallopia, rdestówka Auberta. Proszę, jak kwitnie. A jest trzeci październik. I też wiciokrzewy dają drugie, czy może nawet trzecie niektóre kwitnienie i to też mnie cieszy, ale to, co podkreśliłam wcześniej jeszcze raz, najpiękniej chyba teraz kwitną róże, no i hortensje. Tam przechodziłam koło wanilii Fraise i to jest druga ukryta tutaj, niestety trochę zagłuszona przez krzewy. Wiadomo, że u mnie wszystko się wylewa, bo jest za dużo wszystkiego. Tutaj dereń, yy, który to jest dereń, ten, który ma czerwone pędy, czyli dereń biały. Te nazwy są strasznie śmieszne, bo on jest, mówi, jest biały, a, a, a czerwony, ale mniejsza z tym. I tutaj jest właśnie ta wanila, ale też trzecie już kwitnienie, czy końcówka drugiego, nie wiem jak to nazwać, róży pnącej Skyline. Rzadka róża pnąca, która ma pomarańczowy kolor. To też chyba kupiona u pana Chyżego, albo jak nie było wtedy, to u innej znanej szkółki, być może, już nie pamiętam w tej chwili, albo u Róży, u Róży Ćwik. Cubana i Jazz zmieszane razem, naprawdę trudne do odróżnienia. I tutaj wykryłam ostatnio właśnie, że pęd Pomponelli się będzie pokazywał, natomiast na beznadziejnym miejscu pod tą morwą. Chyba muszę to parę tych gałęzi tutaj obciąć, żeby dać jej więcej słońca. Niestety jest problem taki, że od wczoraj boli mnie gardło. To niestety pierwsza infekcja w tym sezonie. Ja mam w ogóle dość nie za mocną odporność, zwłaszcza na choroby wirusowe i yy, także no, tak to wygląda. Trzeci październik wcześniej.
Tu Oriental Laila. Fajna róża, nie, nie tak bardzo spektakularna, jak widziałam na filmach, ale, ale cieszy oko, du-, też dużo kwiatów daje. Ta Cubana jest niesamowita. No i to pewnie jednak będzie róża Peace. To ta pod znakiem zapytania, którą nie wiedziałam, co to jest. I niestety tutaj tak brzydko przykwitła właśnie Lions Rose i Peace, ale one są pierwszoroczne, można im wybaczyć jeszcze taki, takie różne fochy. To, co zawsze mówię, trzeba siać nasturcje. One tak świetnie długo kwitną. Tutaj znowu pokażę tą Happy Chappy. Wejdę w gąszcz moich różnych tutaj